Papierosy.
O!
Kurwa!
<laughs>
Ty zaciągnij ręczny, ty debilu!
Nie umiem!
O ty!
To nie ja.
Zabierz mu nogę szybko! Otis, ty skurwysynu! Co się panu stało? Znowu pan? Jezus Maria, musi pan na siebie uważać.
On jest nieprzytomny. O! On żyje.
Tak to, jak sobie odjechałem, pan już był zdrowy.
On majaczy. O!
Znaczy, chce pan iść do
To jest.
Do widzenia. Jezus Maria! Jak pan chodzi? Pan chodzi.
Co się stało? Nedzi, jak ty prowadzisz?
On
Po chodniku ludzie chodzą.
mi się władował. Spierdalamy. Do widzenia. Nie. To to już kaplica.
E, ty, bo ty jesteś medykiem, nie? To... E, oni żyją?
Ale kurwa, jak spadli z ostatniego piętra, to co ja tu pomogę? Ja nie jestem nekromanta.
No to kurwa sprawdź, czy mają połamane kości czy coś. Ty jesteś medykiem.
Sprawdzić, czy nie żyją na pewno.
Napierdalaj ich prądem, zobaczymy, co się stanie.
Jeden.
A nie tak!
Drugi.
Inny pistolet.
Jeszcze tu.
Przestań.
Jeszcze jeden. Tu jeszcze.
No teraz to już im chyba nie pomożesz.
Teraz już naprawdę wszyscy nie żyją. Otis!
Byczku!
Otis!
To mi w sumie nie zależy.
Ach. Też musi.
No i na policję. Ej, mordo, skąd ty masz gnata?
Uwaga, uwaga. Albo z budynku, z dwunastego piętra dokładnie. Jessice minutę ciszy.
No halo?
Wyłączy telefon.
Nie, nie byłem.
Jebać tą kurwę.
Dobra. Myję.
Lepiej temacie.
Nasypę.
Nadzi. Wiesz, gdzie najlepiej biznes otworzyć?
Co?
Gdzie najlepiej wykupić jakiś lokal?
Dinner, tam sprzedaj. Tam dinner, tam dinner, dinner i tam...
Gdzie? O, może być.
Stój tam w dinner po prostu i tam na pewno ktoś podjedzie.
O! Już kurwa. Ja pierdolę. Nadzi. Drzwi, drzwi od dinner mnie pokonały, nie mogę wyjść.
Halo! Co?
Przyczosnęły mnie kurwy.
<laughs> Zaraz tam przedjadę.
Witam pana. Tutaj pan sobie może wybrać, co pan chce.
Idź.
Co? Co pan wybiera?
Meronik. Meronika! Ja chcę Meronika.
Melonika? To dobrze, proszę się odsunąć. A nie, agresywny jest i się nie słucha, nie? A i nie polecam tam grillować, bo, bo mi wpierdala wszystko.
Oczywiście.
Wyłaź, kurwa. O, pan już se wziął, to dobrze. Ty kurwo grub. Oby, obyś biegunki, obyś biegunki dostał, wie?
Ile ja?
Obyś miał sraczkę. Ta, zarysuj mi jeszcze lokal. Do środka jeszcze wjedź. O!
Kurwa!
Ała, ty gnoju, ty.
Ja?
Dzwonię na policję, dosyć tego.
Do widzenia.
A nie chcę, nie chcę. Ty, a ta mordeczka...
Ty masz za armatę tutaj schowaną.
Ta, ta mordeczka za co siedzi ogółem? Panie policjancie?
Za bycie przestępcą.
Fajna dupa. Uh. Uh.
Pani robi.
No dupę masz.
No tak, tak, mam.
Ściągaj gacie.
Posiadam.
Srana trochę, ale mi to nie przeszkadza.
Dam ci arbuza, jak ściągniesz majtki. Ucieka.
Wracaj, wracaj!
Chcesz melony?
Ja mam melony. I arbuzy.
Chcesz zobaczyć melony?
Już panu pokazuję.
Co melon jestem?
Tutaj leży. Pan się odwróci.
Chcesz? Ile tych melonów?
Tutaj leży jeden.
Jeden.
O, wpierdolił ktoś.
Chyba jakiś specjalny towar te melony, tak dużo pan ich ma.
Kto mi arbuza wpierdolił?
Ty chcesz może kupić bułki? Chcesz bułki kupić?
Ja sprzedaję bułki.
Bułki sprzedaję.
Pan
Ja też
Ja też
prokurator się tym zajmie
sprzedaję bułki.
sprzedaję bułki.
nic.
Smacznego.
Zapraszam do radiowozu
Sprzedaję bułki.
Dobry!
tutaj.
O, przyszedł kochaś.
W stronę.
Ty, Chinol, kurwa!
Ściągaj majtki.
Dobrze, proszę pana.
Siema.
Mo- Grzecznie mówiłem.
Dobra, jestem, jestem.
Pan majtki ściągnie, to
King ciąg.
Proszę przejść!
panu arbuza dam za darmo.
Proszę przejść! Się naprawdę denerwuję na
Co?
Odsunąć się!
państwa.
Pan ściągnie te majtki w końcu, czy nie?
Za arbuza.
Ale to chcę pieniądze za to.
A to arbuza dostaniesz. Tam jest czerwony error.
A może teraz moja kolej na rozbierankę?
Ty.
Co pan o tym myśli?
Dzięki, dzięki. Ty daj mi tego banana, co?
Banana chcesz? Myślałem, że arbuza. Masz piwo.
No, dobre, dobre.
Ale pan kucharz też, też jest taki muskularny.
A, siema mordo, co tam? Co tam?
Mhm. Co?
No nie, ja jadłem właśnie.
Kto chce mnie wyruchać z biznesu? Który kurwa? Mam klucz?
A, to nie wiem.
W dupie mu oko. Który taki mądry był?
No ten chce, ten chce. No te, ten w tych paskach z Pepco.
Te, ty, ty, kurwa, ty? Ty chuju, ty kurwa ci oko wydubię kluczem i zobaczymy, kto będzie taki mądry.
Kurwa ty, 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 kurwa ty, ty kurwa, ty, ty kurwa.
Z biznesu chciał mnie wycyskać?
Kurwa ty, ty.
Kurwa szmaciarzu, co kurwa się lam? Kurwa, gdzie spierdala? Chuj ci kurwa w dupę kurwa lamusie. Wracaj kurwa. Wyskakuj z tego skrzaka, kurwa pedale zajebany kurwa. Co jest kurwa? Baby się boisz kurwa? Brodaty? Pierdolony cwelu kurwa? Co? Co jest kurwa?
Pani Pepsi chce na ochłodę?
Złaź kurwa.
Pani się uspokoi.
Silka zapomniałaś użyć.
I w dupę kurwa cwelu pierdolony kurwa.
Pani go zostawi, on jest gejem.
Warii rozpierdolę.
On ma przywileje.
Kompensować.
Śmieciu, kurwa pierdolony.
Takiego wylewałeś?
Ciało, ale
Osoby trzecie mają stąd wypierdalać.